Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Wczoraj wybrałam się na zakupy i moją misją były różowe dżinsy. Mam okropną obsesję ostatnio na punkcie różowych dżinsów, ogólnie tych wszystkich jasnych kolorów. Już wiosna w powietrzu, mimo że właśnie zaczął padać śnieg. Normalnie ręce mi opadają z tą pogodą. No nieważne, więc chciałam trochę takich bardziej kolorowych rzeczy w mojej szafie i po prostu pierwsze co to szukałam jeansów. I kupiłam kilka rzeczy i 90% z nich są po prostu różowe i to jest chyba przypadek, albo nie wiem. Tu mam wszystkie swoje rzeczy. Właśnie moim ulubionym sklepem jest Hollister i pierwsze tam się wybrałam szukać tych jeansów, bo słyszałam, że mają tam takie jeansy i udało mi się oczywiście znaleźć bez problemu. Tak one wyglądają. Są takie bardzo, bardzo różowe, bardzo mocno różowe. Mają one no, oczywiście kieszonki z tyłu. Nie wiem, czy widać. Te z przodu to są tylko takie udawane kieszenie, nie są prawdziwe. To są oczywiście rurki, ponieważ ja to tylko teraz rurki noszę. I po prostu ubóstwiam, zakochałam się w tych jeansach, już nie mogę się doczekać, jak będę je nosić. <clears throat> Myślę, że teraz już mogę zacząć je nosić mimo tej pogody, bo są dosyć ciemne, więc nie będzie nic widać. Kupiłam jeszcze jedne jeansy w tym samym sklepie i właśnie są bardzo jaskrawe, ponieważ przymierzałam te, a drugie przymierzałam ze względu tak naprawdę na rozmiar, bo Hollister, w zależności od tego, z jakiego materiału są zrobione spodnie, to różne rozmiary noszę, więc sobie przy okazji wzięłam do przymierzenia inny kolor i zakochałam się w drugich też, więc... A w ogóle za te dałam tylko 13 funtów, tak, 13 funtów, były na przecenie, więc stwierdziłam, że kupię sobie dwie pary, skoro po prostu w takiej super cenie są. I drugie to są takie zielone, strasznie odblaskowe, nie wiem, czy zobaczycie, bo się tak odbija, że wygląda, jak były białe. Bardzo jaskrawe, zielone, nie wiem, czy przybliżę. Jest takie żarówki normalnie, ale po prostu na lato myślę, że będą genialne. Zakochałam się w tych spodniach, tylko przymierzyłam. Wzięłam je naprawdę tylko dla sprawdzenia rozmiaru i stwierdziłam, że jednak muszę je mieć. I one również kosztowały 12,90, więc po prostu w takiej cenie to normalnie zapłaciłam za jedną parę jeansów, więc będą genialne na lato. Oczywiście no nie teraz na tą pogodę, na tą okropną chlapę, którą mamy. Więc dwie pary jeansów. Kupiłam również sweterek, który już wcześniej miałam wypatrzony, więc w sumie tylko poszłam już go kupić. To jest taki, nie wiem, jaki to jest tak naprawdę kolor, bo moim zdaniem to jest taki zmieszany róż z pomarańczem, bo to ani nie jest różowy, ani nie jest pomarańczowy i po prostu kocham ten kolor. To jest taki pleciony, standardowy sweter, ale jest tak niesamowicie mięciutki. Jezus, będę go już na pewno nosić cały czas, póki będzie jeszcze taka właśnie pogoda. Zapłaciłam za niego 28 funtów i to jest z Vero Mody.
I jest po prostu przepiękny. Więc kocham ten sweterek. Kupiłam też coś z bielizny. Nie byłam pewna, czy w ogóle pokazywać bieliznę, ale w sumie każdy ją nosi, więc mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, że będę pokazywać. Ale ostatnio strasznie długo szukałam jakiegoś dobrego biustonosza. Nie wiem, czy ja się zrobiłam taka wymagająca, czy... no nie wiem. Te sklepy, które tutaj mam w pobliżu, co normalnie kupowałam z nich biustonosze, nic mi się nie podobało i ceny są też czasami no kosmiczne. I weszłam kiedyś na stronę H&M i wyglądało, że mają masę pięknych biustonoszy, więc się przeszłam do sklepu i rzeczywiście było multum i wszystkie mi się podobały, więc wybrałam tylko ten, który mi się najbardziej podobał. Najlepiej leżał. Tak on wygląda. Oczywiście jest różowy, no bo jak. I ma takie prześliczne satynowe ramionczka, one są rozciągliwe. I po prostu kocham ten biustonosz. Nie był drogi, kosztował tylko 12,99. I więc tak, polecam, jeżeli szukacie dobrych biustonoszy, przepiękne mają w H&M, multum wyboru i naprawdę ceny są nieduże. I kupiłam do tego jeszcze, zawsze jak kupuję biustonosz, lubię kupować w zestawach. Niestety były tylko stringi w zestawie. Nie jestem osobą, która przepada za stringami, ale były tak boskie, że musiałam je wziąć. Tak wyglądają i one po prostu mają z boku takie słodkie kokardeczki. Więc tak naprawdę wzięłam ich dla nich. Pewnie nie będę jakoś super często ich nosić, ale lubię brać zestawy. Zwykle mają jakieś przynajmniej dwie wersje dołu do biustonoszy, jakieś bokserki albo stringi, albo coś tam. To zwykle wybieram te normalne, no ale niestety w tym przypadku nie mieli, a chciałam sobie wziąć zestaw, więc wzięłam ten i one kosztowały 5,99. Kupiłam jeszcze też w H&M. Ostatnio są takie, słyszałam, że są modne te gumeczki. Nie wiem tak naprawdę, jak się nazywają, bo nawet nie jest napisane. Tak one wyglądają. To podobno ma być jako bransoletki. Kilka można dobrać w kolorach bransoletki, i one służą jako gumka też do włosów, więc fajna ozdoba na rękę, a jak potrzebujemy związać włosy, to mamy przy sobie. Więc wzięłam dwa zestawy, ponieważ one były jedno, drugie gratis. Więc w pierwszym mam takie jasne kolory i ten pomarańcz piękny, co on, taki sam jak ten sweterek. To jest jeszcze czarna. A w drugi zestaw są takie pastelowe kolory, delikatne róże i tu jest fiolet. Więc nie były drogie, funt 99 i właśnie drugi zestaw był gratis, więc po prostu wzięłam sobie dwa i na pewno będę używać, bo często wychodzę w rozpuszczonych włosach i nie wiem, czy wiatr, czy coś tam mnie denerwuje, to sobie mogę spiąć, a przy okazji fajna ozdoba włosów. I jedną jeszcze kupiłam rzecz mało ważną w sumie, ale też Wam pokażę, bo jest do koloru pasująca do reszty zakupów gąbkę. Uważam, że to jest najlepsza gąbka na świecie. Używałam ją już od niepamiętnych czasów, znaczy od niepamiętnych czasów, oczywiście od czasów, kiedy mieszkam w Anglii.
Nie wiem, kto mi tu tak puka. Z Body Shopu, więc jeżeli lubicie tego typu gąbki, ubóstwiam te <laughs> bombki, co ja mówię? Gąbki. <laughs> Kosztowała 2 funty i pasuje do reszty moich zakupów. I ta moja już się tak zaczęła troszkę rozciągać, ale ubóstwiam je, więc oczywiście zahaczyłam Body Shop dla tej gąbeczki. I już w sumie tyle, co kupiłam. Super zadowolona jestem po prostu z tych jeansów. I ogólnie, że to wszystko jest takie strasznie kolorowe i takie wiosenne, mimo że zima zaczęła się od nowa za oknem. No ale nic. Mam nadzieję, że się haul podobał i zapraszam na kolejne filmiki. Cześć!